Siemaneczko, w dzisiejszym filmiku spróbuję sobie zrobić takiego e, takiego mini edita, że tutaj jest ładnie w lesie i tak dalej, bo jak widać spadło trochę śnieżku, już, już jest zimno, no zobaczcie. Tutaj widzicie, no jest, jest ładnie. Luna, nie ciągnij mnie. Wiesz, i Luna. No, mm. Próbuję właśnie zrobić taki mini edit, że wiecie, tutaj o, ogrywam. O, tutaj też będzie fajne ujęcie. Patrzcie co. Przed chwilą, znaczy ostatnio jak tu nagrywałem tego vloga, tego co opowiadałem o trenowaniu, to było tu wszystko ładnie, a patrzcie teraz co. Wszystko tutaj poprzysiewali las. Dobrze, że tych drzew nie wycięli. Tak szczerze, smutno, smutno się na to patrzy. Kurde, no zobaczymy, co to będzie w przyszłości. Może zaraz się okaże, że tego lasu tu nie będzie, bo im się zachce wycinać. No słabo, niestety. Słabo. No ale tutaj nie, niezła wycinka. Może i ładnie pachnie, ale takim drzewem, ale kurde, no szkoda tych drzewek, szkoda. No. Nawet już czuć, że tutaj wieje, nie? A wcześniej tak nie było, no szkoda.